To ja będę kosił.
Dobra, czas już.
Siemanko, z tej strony Mazowiecki Zabugaż, a ze mną dzisiaj jest Pawełek i Agro Krzysiek.
Paweł, y, znaczy, dzień dobry widzowie, daj kasę.
A, no tak. Znaczy nie Agro Krzysiek, tylko Jeleń, pan Jeleń.
Tak, jeleń.
Czyli John Deere. No i dzisiaj jesteśmy na posąsiedzku, jadę dzisiaj sobie kosić. Jadę sobie <laughs> kosić, kurde, łąkę.
Kto to włączył?
Tylko jedna osoba.
<laughs> Boże!
Ostrogi radzieckie.
Dlaczego?
Czemu masz suchego karalucha?
Działa!
Weź go do pyska, bo mi z niego tryska. Dobra, radyjko R M F F M.
Sigde.
Jakby to dali w S C, to chłopie, ale by dostali po dupie od każdej partii politycznej.
Oj no.
Dobra. Minimum tak musi być. Kto kupił taką samą kosiarkę jak ja?
Ja nie. Ja jedynie mam jedynie inną markę.
Ja mam kuchna. A tu jakaś na sklepie jest, stoi.
A ja mam Samasza. To nie moja.
No to ciekawe kogo. Panie Jeleń, pan kupywał?
Ja kupywałem, bo chcę mniejszą, a nie Pottingera.
A to mogłeś inną Samasza. Bo Paweł ma jaką plan...
Ja nie wiedziałem, że ty taką masz.
Bo jaką ma...
Samasza.
Ale w Samasza są dwie przecież. Jedna jest w kolorze taki ciemniejszy zielony i... I... I taka jakby...
Ja chcę kuna.
Kuna chcesz? No dobra. No to obydwaj będziemy mieć kuna.
To bierz Sipmę premia.
Panie, ile jest kunów na w Polsce? Ile, ile jest takich kosiarek?
A, a, a wiesz co, mogłeś sobie kurde Sigmę Prerię nawet wziąć.
Zielonce zgłaszam. Panie, ale ona jest mniejsza od tej. Ej, w ogóle było coś takiego, że tutaj przed chwilą zgłasza cię albo coś tutaj farmingu. Nie wiem, nie <laughs> widzę.
A coś tutaj kurde dali jakieś zadanie.
No.
Takie zadanie.
Słyszę jak Paweł gazuje sześćdziesiątką. Dzisiaj wykosimy łąkę właśnie. Trzeba, trzeba ostatni pokos zrobić, bo jest jeszcze lato, to trzeba robić, póki jeszcze jesień nie idzie. Bo na jesieni to już trzeba o innych pracach myśleć.
Agro Krzysiek o burakach musi robić.
Talerzowanie. Talerzowanie, wjeżdżanie, nie kradnąć drzewo w las.
Jakie kradnąć? Przecież my własne lasy mamy.
A, no tak, bo to Paweł coś...
Idę po ciebie wiedział.
Dobra, bo to Paweł tą wieś ten przeremontował jakby.
Nie przeremontował, tylko wię- więcej kawałków nam kupił. <clears throat> A tutaj przebudowanie to każdy z nas tutaj budował nasze gospodarstwa. Pa- Paweł zainwestował w sklep monopolowy, który jest do dzisiaj nam też e, posługujący. A w ogóle to nie jest aż taki monopolowy, to jest monopolowo-spożywczy bardziej. I on dobrze zrobił, że w to zainwestował, chociaż zainwestował tutaj obok mnie jest taki budynek po drugiej stronie. Jest to budynek oczywiście stara mleczarnia, która upadła, więc Paweł właśnie żałuje, że zainwestował, chociaż tam coś będzie robił pewnie z tym jeszcze.
Mm.
Coś tam postawi, jakiś coś lepszego, nie?
Mhm.
No i więc Paweł to jest oczywiście bardzo dobry, kurde, postępowy gospodarz.
P G R.
Tutaj też e, on jest naszym sołtysem tutaj. E, chce, żeby się dobrze żyło w Boluśowie, więc on nie jest taki zły. Tylko trzeba, trzeba po prostu z nim dobrze też pogadać, tam się porozumieć.
I panie, od kogo ty kupywałeś tą kunę kosiarkę?
Ja ją kupywałem, to była... To jest ostatnia taka z nowszych, kurde, w, w tym rolniczym jak była, nie?
No właśnie, no to ja też w tym rolniczym kupiłem.
Bo... Ale tylko jedna była.
Coś nas...
Ty musiałaś od kogoś z Olixa pewnie kupić, bo tylko tam już takie znaleźć.
Mm.
Bo teraz są takie now, nowsze, lepsze, takie składane jak rotacyjne.
No właśnie, coś tu puka i puka.
One się zamiast się składać do góry, to one takie w bok się składają niektóre. Są takie dobre, nowe trochę.
Właśnie, i posłuchaj. Nas stuka i puka. Hmm. Bo Tingerka tak mi nie pukała. A może... Ej, ktoś chce kupić tą moją dużą kosiarę Pottingera?
A właśnie nie, bo nie potrzeba.
Bo ja jej nie chcę.
No też nie.
Może... Ej, będziecie musieli mi pomagać kosić łąkę.
No ja na razie na chwilę obecną jestem u siebie zajęty, ale jak ja skończę, to oczywiście przyjadę, może coś tam po, pomogę.
No jak skosina!
No to więc tak, trzeba będzie. Trzeba będzie tu naprostować. E, Paweł, e, na jakie tutaj ci bele mam to trawę zrobić, jak będą? Na siano kiszonkę, czy na zwykłą, na, czy na suche siano?
Wiesz co, rób siano, bo mam dużo tej kiszonki takiej, wiesz.
No to dobra, to się na siano zrobi.
Ja będę, no, ja będę robić te moje bele na te, na siano kiszonkę i a,
No to, no to już wiem. No to już wiem, jak to ci zrobić, Belo.
E, na jesieni bierzemy się za te, o zboża ozimy. Więc tak.
a no tak.
Trzeba będzie, kurde, trochę potalerzować, trochę tu poorać. A raczej trochę gnoju na pewno nawieść. Będzie trzeba. W jesieni zasiewy się bierzemy i to będzie taki plan.
Ej, w ogóle. Ej, w ogóle.
A z nawozami to zobaczymy, może na wiosnę albo i wcześniej nawet. Zależy, zależy czy też na jesieni też można nawozy, to jak tak to...
Ej, macie...
No.
Ej, posłuchajcie, bo ja wystawiłem ten mój Joskin, ten rozrzutnik.
No.
No, O L X-a. Znacie jakiegoś typa, co ma mniejszy taki rozrzutnik?
No.
Jakiś taki.
E, nie bardzo.
Nie.
Kurde. Bo...
Gdzieś tam szuka jakiś tam są oferty pewnie.
Na modhubie są. Na modhubie są jakieś fajne, małe.
To bierz młody z podhuba. Nie, dobra, nie. To nie było na serio.
A ja to rozumiem jako na serio i to ma być serio.
<laughs> Na serio to wczoraj było jazda.
Nie, nie.
Z tym jak zadzwoniłeś do niego. <laughs> A Krzysiek jesteś?
Już wiem jak...
O.
Kurde, już chyba wiem jaki kupić. Ej, znacie rewersowo?
No.
Tam wieś jest. Taki jeden typ miał taki jeden duży rozrzutnik. Tam krowę miała, potem tam długi popaw i coś takiego. I, e, znacie do niego numer?
E, czekaj. Ja coś Safek zrobię, co nie? E, to będzie, to nie będzie fajne, nie będziecie kogoś słyszeć przez chwilę, ale coś tylko chcę zrobić, coś powiedzieć Krzyśkowi.
Dobra. Aha.
No tutaj rach, ciach, ciach, tu się wszystko rozten.
Dobra, ej!
Dobra, już.
To nie było rewersowo, tylko ta. Y, to była ta wieś, kurde.
Polska wieś V jeden z Modhuba.
Ta. To była ta, kurde, ta wieś. Dobra, Dziadkowice.
Rebacino. Ha, ha.
Znacie ten? Dziadkowice? No, a, dobra, tam.
Tam nie ma nic. Dziadkowie u nas byli.
A, tak, no przecież, przecież im sprzedawałem to sześćdziesiąt, bo wtedy kolegi nie.
Dziadkowice.
Tak, jedna dziewczyna, bo...
Nie ty, tylko tamten dealer, sąsiad. Jego.
Dealer. Dialer.
Kurde, a jego nie było! No to mnie poprosi, żeby sprzedał.
No ale to, no, ale jego kasa, jego no, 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 no jego sześćdziesiątka, jego ryło, no, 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 wszystko jego.
No i, no i, dobra.
No i, no i jego, jego dokumenty, jego imię.
Dobra, posłuchajcie, i on przyjechał z taką jedną dziewczyną, zapomniałem. Nie?
No.
No to prawie mi rozwaliła rząd.
Aha.
Nie pytajcie jak.
No i prawidłowo.
Kurde, powiem tak. Szybko się śmiga tym moim kunem. Szybko wykoszę i jedziemy do Agro Krzyśka. Chyba że jak jeszcze zrobimy.
No przecież diskiem to ty możesz jechać maksymalną prędkością.
Ta! A nie, Agro Krzyśka. Hmm, nie znam nikogo takiego.
A ja kurde, pana Jelenia.
A Krzysiek to jest na Dziadkowicach.
O.
Agro Krzysiek jest na Dziadkowicach? Może jest.
O kurwa, rakieta!
Zielona to prawda.
Szczerze to jeszcze coś bym chciał zrobić, taką fajną jedną akcję. A to muszę cię poprosić poza odcinkiem.
No to tu dzwoni do mnie. A, dobra. To.
Your mama. Hiha.
<laughs> Nie, moja mama jest obok pokoju.
Your mamus. Aha, okej. Ty! <laughs> Fajna dziewczyno.
Dobra, Agro Krzysiek, gdzie ty tam jesteś?
Na zadupiu.
No na wsi. Jedyną łąkę mam. Na wsi. Na Bolesławie.
Ja, i on na zadupiu jest. Jesteśmy na zadupiu.
Welcome to Zadupie.
Nie wiesz, gdzie ja jestem.
No na zadupiu.
Na dupie.
Tutaj na zadupiu.
Jaką tu za dupie?
A Zabugorzewicę zaraz zostaną zrobione dokładnie za rok i pięć lat.
I takie zadupie.
Eee, dobra, ludzie, jest taki problem.
Za pół roku.
Eee, czekajcie, bo mam problem. Ktoś mnie przyjedzie wyciągnąć?
Gdzie jesteś?
Na tym, na tym moim dużym.
No to zaraz popchnę.
Oko, oko je, jelenia.
Mm.
Nie popychaj linką, nie! Nie, to nie, to nie chcę pomocy! Nie, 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 nie popychaj. Nie popychaj mnie!
No kurde.
Nie chcę, nie chcę być zostać popchnięty. Ja, ja już sobie pójdę po neftolota, wyciągę go turem.
Ej, dobra, ale jedno powiem. Mm. Kurde, co ja chciałem powiedzieć?
Mamy linkę w ogóle?
A, dobra, już to, jakby co? E, tak się umawialiśmy, że ty zbierzesz belki, to no to to jest moje pole potem. Hmm?
E, polecam kliknąć jeden.
Czemu?
Czekaj, w sensie zaraz, poczekaj. Tylko jeszcze sprzedam jedną rzecz. O, to jest niepotrzebne.
Czemu kliknąć jeden trzeba? Hmm?
E, kliknij jeden, jak wyjdziesz z cennika.
Czemu? Nie kliknę. Dobra, klikam jeden. Aha.
Masz teraz od dzisiaj telefon.
<laughs> Okej, dobra.
Jak to się aktywuje? Tutaj w sensie? Mogę.
Ej, Safek, wyjdź z ciągnika i kliknij jeden.
Ło, pomiary.
Telefon masz.
Ty. Ty rzeczywiście.
Wstrzymać jeden. Popro- y, najlepiej to idźcie tego. Na pole i na i przyjmijcie jeden.
I wtedy pomiarem.
No, pomiary są, no i sztos.
Dobra! Teraz ja jadę na ten drugi koniec.
Ja jadę, ja jadę wyciągnąć mojego tego, jednego niucha.
Ty niuchem się zakopałeś?
No.
Kosimy, kosimy, ja Krzyśkowi tu pomagam.
Którym?
Co żeś ty zrobił?
O kurde. <laughs> Ten słup miał kolizję? Ja dobrze, ja dobrze, że ja usunąłem na tamtej mojej mapie.
A jak? Tu wszystko ma kolizję.
Ja usunąłem tam kolizję z tego.
I masz mi chlewnię postawić.
O Jezu, nie chce mi się.
No właśnie, po żniwach miało się brać, kurde, za oborę, kurde.
Ale ja chcę chlewnię, ja nie chcę dla owiec na tamtej mapie.
A ja chcę oborę, kurde.
No to on ci zrobi oborę, a mi
No to zaraz opuszczę
No mi
nie.
serię i nie będzie.
zrobi! Ja wiem, że mnie zrobi.
Bo on ci zrobi, a mi nie.
No on mnie zrobi, no zrobi, ja wiem.
Ale dobra, zrobię ci Krzysiek, tylko kurde, no, <laughs> nie chce mi się.
On na głowie ma mapę, to jeszcze musi ci chlewnie robić.
Bo ja, bo ja... No. Jeszcze mam urodzi- rodzinę na utrzymaniu. <laughs>
pięćset plus, kurde.
Ale ja nie chcę mieć owiec.
Ej! No nie, nie będziesz ich mieć teraz, słyszysz?
Nie denerwuj już Pawła, przecież wie, co ma ci zrobić.
Dobra, sorry, Paweł.
A!
O kurde.
Zetorek w błocie nie stanął.
No bo ty masz łąkę, ty masz lepiej. A ja mam gorzej, bo ja tu mam pole. O nie, o nie.
Dobra, skoszona.
Ale jeszcze tutaj!
Ma.
Kto przyszedł?
Siema. Ktoś.
No ale kto przyszedł?
Wow.
Agrosimi.
Your mama.
Groshimi Games.
A, to siema.
O, ja Groshimi tego Ursusa, co mi wysłałeś, no to mi się maska nie spodobała, no to go nie chcę na serio.
Ok.
To mi, to mi kiedyś wysłałeś? Tam na początku stycznia? Znaczy na początku nowego roku.
Nowy rok za rokiem. Się balowało.
Łe, łe, je, ale rrr.
Kurde, najlepsze było to, jak mnie podsunęli zabawy.
Dzień dobry, chciałem kupić chleb. Mamy tak... Dzień dobry, chciałem kupić chleb.
A wiecie, co było najśmieszniejsze? Jak, kole- jak jeden kolega proponował, żebyśmy się pobawili na Sylwestra w chlebek.
Że nie żyjesz. Dokładnie. Dzień dobry. Jest chleb? Tak, ale ten z zeszłego roku. Hija, hija. W sensie z tamtego, dwa tysiące dwudziestego dwudziestego. O kurwa.
dwudziestego drugiego pier- Jest
Koronawirus!
Panie, to co pan koronawirusa przyniósł?
pierwszy stycznia.
Dokładnie.
Nie, epidemia.
M jak miłość.
Pane, a wy nagrywacie odcinek, czy jak?
Tak.
Jeszcze nie... A nie, w sumie tak. Bo ja już zapomniałem. Kurde.
Ile masz minut? sto? Ileś?
Eee, kurde, ile? Ile ja mam? Ty, osiemnaście minut? Ty, to zajebiście.
Musimy szybko Paweł przetrząsnąć łąki. Ty musisz szybko zebrać.
Nie, w tym odcinku nie będziemy przytrząsać, w następnym.
La, raz, dwa, raz. I tak Sapek coś mi się dodasz, bo chcę, aby coś mi dodał jakiegoś moda jednego.
Jakiego?
Ja muszę wywalić.
Polskiego.
A jak wysłałeś, to pobiorę.
Ja muszę...
Ty go wiesz, ty wiesz, który mod, taki czerwono, taki co jak go postawisz, to tak nagle leci coś do góry, taki czarny dym i no.
A, dobra, wiem.
Nie wiem.
No. Takie coś, to Krzysiek chciał zrobić żniwa. Tylko nie, nie wydalej co.
No właśnie, że z bizonem, że z bizonem, o to mi chodzi.
Bo zepsujesz cały... No. Jak go chciał się pozbyć w jakiś sposób.
Aha, dobra.
Nie gadaj jaki moc.
Dobra, ja nic nie będę mówić.
Wiem.
No. Dodasz go, bo mam pomysł.
A, już wiem jaki, dobra.
Ciekawie będzie. Ale to jest, będzie ze sensem ten pomysł. Udowodnię ci to.
I jeszcze przyda mi się do jednej maszyny to. A nie powiem do jakiej.
Dobra, to możemy kończyć w tym miejscu. Myślę, że wam się odcinek podobał. W kolejnym się widzimy.
Gdzie ty jesteś?
Więc do zobaczenia i cześć.
A ktoś ci pozwolił kończyć?
Ja już pod...